Siemaneczko, z tej strony Ad Najkes i witajcie w kolejnym odcinku z Nightcore kropka p l S jeden.
To będzie naprawdę galaktyczna podróż wśród tylko największych i najbardziej naładowanych energią przebojów.
W tym odcinku chciałbym wam pokazać, do którego levela trzeba ekspić na poszczególnych mapkach.
Nie można przecież obojętnie przejść obok takiego hitu, jakim jest niewątpliwie I Love My People
A więc zaczynajmy. M jeden do piętnastego levelu,
nigeryjskiego D J-a, który nazywa się Eddie Wata. Ten młody człowiek to prawdziwy wulkan energii, który współpracuje z Gabrim Ponte, a jak wiemy, to duża postać w muzyce dyskotekowej.
M dwa do trzydziestego levela, Dolina Sucherań, czyli Bo, do pięćdziesiątego levela,
I Love My People!
Loch Pająków V jeden do sześćdziesiątego piątego levela, Loch Pająków V dwa do siedemdziesiątego piątego levela, Atlantyda V jeden do osiemdziesiątego levela,
Każdy piątek i sobotę zapraszamy do klubu Energii dwa tysiące.
Atlantyda V dwa do osiemdziesiątego piątego levela,
Największe i najbardziej nowoczesne centrum rozrywki w Polsce. Jego produkt promocyjny Energy Mix numer czternaście.
Atlantyda V trzy do setnego levela,
D J Hubertus, D J Thomas.
Kraina Śniegu do setnego levela, Miasto Duchów od sto trzydziestego levela, Leśny Zamek od sto sześćdziesiątego levela, Lodowy Zamek od sto dziewięćdziesiątego levela, Śródziemie od dwieście dziesiątego levela. I to było na wszystko. To było wszystko w tym filmiku. Pokazałem wam, y, jak ja ekspiłem, bardziej może wy, jakbyście mogli ekspić. Y, no i to wszystko w tym filmiku. Żegna się z wami Ad Najkes, cześć!
I want everybody on the right side.